Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Dominik Olszewski, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, co te cyferki znaczą, ale to nieważne. Nie w każdym, nie w każdym pytaniu, nie przy każdym pytaniu są te cyferki, więc to takie zagadkowe, co to za szyfr jest, no ale mniejsza. Piszę tak. Witam serdecznie, panie Stanisławie. Dzisiaj chciałbym się zapytać pana o postać ojca Pio. Oglądałem ostatnio włoski dokument na temat jego osoby i chętnie dowiem się, jaki był przekaz odnośnie jego osoby w Polsce podczas trwania komuny. Pozdrawiam serdecznie i dużo zdrowia życzę. No, dwa przekazy były. Pierwszy to był kościelny, taki no, nacechowany pewną ostrożnością, bo ojciec Pio za życia no, tam wzbudzał pewne wątpliwości, również w Watykanie. Tam niektórzy purpuraci uważali go za szarlatana sprytnego, no ale inni go uważali, że, że nie jest szarlatanem, że te stygmaty jego to są autentyczne i tak dalej. No a kiedy został kanonizowany, no to te wszystkie, te wszystkie wątpliwości zniknęły, jakby ręką odjął. A z kolei komuna, no to oczywiście, że uważała go za szarlatana. No i ale to komuna <laughs> każdego uważała za szarlatana albo za wroga, kto tam z nimi nie śpiewał w chórze, a nawet niektórych, co śpiewali z nimi w chórze, to też uważali za wrogów, za prowokatorów i tak dalej. No taka atmosfera podejrzliwości to w, w środowisku komuny panowała, więc nic dziwnego, że ojca Pio też podejrzewali o różne rzeczy. Pan Pawi Lokst. Panie redaktorze, jak zapatruje się pan na naszych senatorów? Jaką mogą pełnić rolę w świetle Konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku? Ostatnio jeden z członków Izby Zadumy, nomen omen Pupa Zdzisław, jak widać wyprzedził pan ze swoją frazeologią wypadki w naszym Bantustanie, stwierdził, że referendum na temat imigrantów ma być, bo prezes Kaczyński tak mówi. Mnie poziom senatorów nie zachwyca. Wyjątkiem jest wielce dostojny Jan Maria Jackowski, który wyleciał z PiS za nieposłuszeństwo. Wyróżnia go świetna prezencja i elokwencja, zwłaszcza na tle nielotów z Izby Wyższej. Czy chociaż tego możemy się domagać od naszych incitatusów? I czy zna pan senatora Jackowskiego? No znam go oczywiście. Pan senator Jackowski Razem żeśmy tam pisywali do naszego dziennika w swoim czasie. No i jeszcze z innych okoliczności go znam. Natomiast myślę, że ani prezencji, ani elokwencji od naszych incitatusów nie możemy oczekiwać, bo to przekracza ich, zwyczajnie przekracza ich możliwości. W ogóle Senat w świetle Konstytucji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, ja przypomnę, jak się doszło do tego Senatu, że w zamian za premiera to i te wybory koncesjonowane w osiemdziesiątym dziewiątym roku były wolne wybory do Senatu i Senat był poza jednym senatorem Stokłosą, to Senat był w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach solidarnościowy. No ale to też nic nie dało. Senat w Konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku pełni rolę zawalidrogi. Właściwie nie wiadomo, po co on jest. I tu żadne takie tam selekcje czy tego no nic nie dadzą. Moim zdaniem Senat mógłby odegrać pozytywną rolę, gdyby został nieznacznie zmieniony sposób wybierania senatorów. Czynne prawo wyborcze by przysługiwało, bo bierne prawo wyborcze miałby każdy, kto dzisiaj ma, to znaczy skończył trzydzieści pięć lat, proszę bardzo, niech kandyduje, tam niech się kotłuje. Natomiast czynne prawo wyborcze do Senatu można by było ograniczyć tylko do tak zwanych obywateli kwalifikowanych. Nie byłaby to regulacja jakaś wyjątkowa, bo taka właśnie ordynacja wyborcza do Senatu obowiązuje we Francji, więc nie musielibyśmy się tu tłumaczyć przed żadnymi tam werami jurowymi w Komisji Europejskiej czy przebierańcami w Luksemburgu, że to jest naruszenie demokracji. Natomiast o co chodzi? Że wyborcami senatorów, to znaczy prawie sto procent wyborców senatorów, to byliby działacze samorządu gminnego, gdyby jeszcze w dodatku skorzystać z okazji i zlikwidować te dwa szczeble samorządu, wojewódzki i powiatowy, bo to ze względów socjalnych tylko to istnieje, żeby stworzyć żerowisko dla zaplecza politycznego partii politycznych, to tam, no to, no to można się doskonale, państwo się doskonale mogłoby bez tych dwóch szczebli obejść. Natomiast samorząd, ci samorządowcy gminni by wybierali senatorów i tacy senatorowie No, wiedzieliby, że muszą pilnować autonomii samorządu gminnego, zwłaszcza autonomii finansowej, bo ja bym tu z tym powiązał y, zmianę systemu finansowego państwa. Rząd przestał być poborcą podatkowym. Poborcą podatkowym byłaby gmina. Gmina musiałaby zapłacić składkę na państwo każdorazowo ustalaną przez Sejm. Jakby nie zapłaciła, to musiałaby zostać rozparcelowana między sąsiednie gminy, bo to by był dowód, że nie jest zdolna do samodzielnego istnienia. A jakby zapłaciła, no to wszelka nadwyżka ponad tę składkę na państwo byłaby własnością gminy. O co chodzi w takiej zmianie? Chodzi o to, żeby zmusić samorząd gminny do zabiegania o względy podatników, dlatego że o podatników w ogóle, dlatego że gmina miałaby tylko tyle pieniędzy, ilu podatników na jej terenie będzie płacić jej podatki, więc musiałaby tym podatnikom stwarzać dogodne warunki tam funkcjonowania, co byłoby z pożytkiem dla gospodarki, no i z pożytkiem dla obywateli. Ale żeby tutaj pohamować zakusy władzy centralnej na tę autonomię finansową gminy, to właśnie tutaj trzeba by Senat wykorzystać, bo Senat bierze udział w procesie legislacyjnym i na przykład gdyby Sejm ustanowił składkę na państwo na takim poziomie, żeby wydrenowała wszystkie nadwyżki z gminy, no Senat mógłby to skutecznie zablokować, bo bierze udział w procesie legislacyjnym. No i jeszcze prezydent mógłby tutaj wesprzeć Senat. Mówiąc krótko, wreszcie Senat miałby wtedy, pełniłby wtedy jakąś pożyteczną rolę w systemie konstytucyjnych organów państwowych, bo w tej chwili to właściwie jest zbędny całkowicie, tam tylko się kotłują i na złość sobie robią, kopią się po kostkach, bez sensu zupełnie. Joe Ob trzy S. Czy mocarstwo niejawnie atomowe z Bliskiego Wschodu może być wytypowane na zwycięzcę konfliktu na bardzo Bliskim Wschodzie? No, myślę, że znaczy nie bardzo rozumiem. Prosiłbym o, że tak powiem, skonkretyzowanie tego pytania, bo to są takie spekulacje, że tutaj ta wojna to się toczy w interesie Izraela. No myślę, że nie. Izrael zachowuje bardzo tutaj powściąg-, bardzo powściągliwie się Izrael zachowuje, co wytknął mu niedawno nieubłaganym palcem sam prezydent Zełenski. W związku z czym no, prosiłbym o sprecyzowanie pańskich podejrzeń. Adam sto dziewięćdziesiąt osiem sto jeden dwanaście. Powiedział pan, że są trzy możliwe rozstrzygnięcia wojny. Zwycięstwo Ukrainy podzielił pan na wersję maksimum zajęcie Kremla i minimum odzyskanie ziem sprzed dwa tysiące czternastego roku. Obie uznał pan za niekorzystne dla Polski. Pierwsza faktycznie groźna dla nas jest nierealna. Druga również mało prawdopodobna, musiała być okupiona olbrzymimi stratami ukraińskimi. Ukraina istniejąca wyłącznie dzięki pieniądzom z U S A po odzyskaniu Krymu nie miałaby statusu mocarstwa. Aby tylko uzyskać status quo ante, potrzebowałaby planu Marshalla. Status regionalnej siły wymagałby jeszcze dużego sukcesu gospodarczego. Zapowiadane radykalne reformy rynkowe pomogą, ale czy to osiągalne przy demografii, z jaką Ukraina weszłaby w stan pokoju? Jest się czego bać? No ja bym się na wszelki wypadek obawiał, dlatego że plan Marshalla oczywiście no już jest zapowiedziany przecież. On będzie polegał na tym, że Stany Zjednoczone zmuszą wszystkie kraje tak czy owak od nich uzależnione, żeby się do zrzutki na Ukrainę. Ile tam oligarchowie tamtejsi z tego rozkradną i tam umieszczą we szwajcarskich bankach, to jeszcze nie wiemy, to dowiemy się może w stosownym czasie. Natomiast no, plan Marshalla niewątpliwie będzie, ale moim zdaniem to też jest mało prawdopodobne. Zresztą, jak pan zauważył, ta kontrofensywa ukraińska, która już była zapowiadana od wielu miesięcy, jakoś nie może ruszyć z miejsca. Moim zdaniem prawdopodobnie dlatego, że Ukraina rzeczywiście nie ma wystarczających rezerw ludzkich, żeby taką kontrofensywę z powodzeniem przeprowadzić, bo tak jak pan słusznie zauważył, musiała być okupiona olbrzymimi stratami ukraińskimi. A jak niedawno ujawnił w publikacji Onetu pan Wyrwał, liczba ludności Ukrainy z pięćdziesięciu pięciu milionów sprzed dwa tysiące czternastego roku teraz się miała zmniejszyć do dwudziestu pięciu milionów i to nie z powodu strat wojennych, tylko z powodu tego, że bardzo wielu obywateli Ukrainy po prostu wykorzystało tę okazję i uciekło z Ukrainy, z tego cudnego raju, tam do takich mniej cudnych rajów, ale no tam im lepiej jest i nie zamierzają wracać. Co więcej, myślę, że ci wojskowi, żołnierze, którzy w tej chwili są wcieleni do armii, jak się wojna skończy jakimś tam nie wiem, pokojem czy zamrożeniem konfliktu, no to będą chcieli wrócić, znaczy połączyć się z rodzinami i też wyjadą. No nie wiem, jakich tam władze ukraińskie zatrzymają, jak tu akcja łączenia rodzin będzie, to nie bardzo będą mieli takie możliwości. Ja dlatego uważam, że na wszelki wypadek, bo Ukraina już teraz przed, prezentuje wobec Polski postawę mocarstwową. Pan ambasador Zwarycz już tu nam zachowuje się jak ambasador Lebiediew za Stalina. No to trzeba na nich uważać, tym bardziej, że obwąchują się z, mnie, z Niemcami. Polska już im wszystko dała, no to blachę na Polskę położyli i tyle. A nasi teraz zrozumieli, znaczy nie wiem, czy zrozumieli, co narobili, w związku z tym tam się próbują jeszcze umizgiwać i tak dalej, ale to nic z tego nie będzie. Prawdopodobnie, najbardziej prawdopodobnym rozwiązaniem jest zamrożenie konfliktu, no i wtedy mielibyśmy za naszą wschodnią granicą Ukrainę taką zniszczoną i, no i rozebraną, pozbawioną okręgów przemysłowych. Ona by właśnie dlatego nie była zdolna do wybicia się na mocarstwowość, no i w dodatku dyszącą nienawiścią do Rosji, ale właśnie niezdolną do wybicia się na mocarstwowość i co więcej, przy odpowiednim postępowaniu z naszej strony mogłaby jej sytuacja zależeć w znacznie większym stopniu niż teraz od polskiej życzliwości, o którą musiałaby zabiegać. No to takie rozwiązanie z naszego punktu widzenia uważam za najlepsze. Aleksander Abramczyk, siedemnaście zero sześć. Witam, panie Stanisławie. Czy w przypadku użycia przez Rosję broni nuklearnej na Ukrainie NATO podjęłoby jakieś działania? Ukraina nie należy do NATO, więc wydaje mi się, że Rosja mogłaby w ten sposób Zachodowi pokazać, że żarty się skończyły i Rosja ze wszystkich sił będzie bronić swojego bezpieczeństwa. No, tego my nie wiemy. Tego my nie wiemy. Myślę, że i Zachód też tego jeszcze nie wie, nie mówiąc o tym, że Putin też tego nie wie. Jak do, dotąd to prezydent Biden powiedział, że jeśli by Rosja wysadziła w powietrze elektrownię atomową w Zaporożu, to taki Takie działanie byłoby uznane za atak na Sojusz Północnoatlantycki, na państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc mógłby zostać, jest to groźba, że mógłby, mogłyby zostać uruchomione procedury sojusznicze z, przewidziane w artykule piątym Traktatu Waszyngtońskiego i to mimo, że Ukraina do NATO nie należy. No ale jakby było, no to, to nie wiemy, bo to, to by się dopiero okazało, to by zostało nam objawione, to znaczy nam, niekoniecznie nam, tym, którzy jeszcze by przeżyli ten eksperyment. Jan Nowak F osiem O D. Jakie ma pan zdanie o dziesiątkach, jak nie o setkach państw niemieckich, które tworzyły pierwszą Rzeszę? Czy rozbiory Polski można nazwać spiskiem Niemców? Nie, moim zdaniem nie. Tamte państewka nie miały z rozbiorami Polski nic wspólnego. Zainteresowane rozbiorem Polski były Prusy. Dlaczego? Dlatego, że Prusy podwoiły, dzięki rozbiorowi, rozbiorom Polski, podwoiły swoje terytorium i podwoiły ludność. No i to w ten sposób się z takiego państewka no dosyć zapyziałego, jednego z, tych, z tej całej czeredy, Prusy stały się mocarstwem europejskim i już w tym charakterze występowały w czasie wojen napoleońskich. Fenrich Buchter, siedemdziesiąt trzy czterdzieści trzy. Panie Stanisławie, szanowny cykiel mistrzu, oto pytania. Czy uważa pan, że są sytuacje, w których samosądy są uzasadnione? Na przykład, kiedy mamy pewność, że ktoś kradnie, ale nie posiadamy fizycznych dowodów, albo kiedy istnieją, istnieje materiał dowody na złoczyńcę, jednak mimo to wymigał się on od kary, bądź nie został ukarany adekwatnie, na przykład przejechał babcię na pasach, będąc pod wpływem narkotyku, za co dostał jedynie kilka lat. No, jest w polskim prawie, podobnie jak w innych systemach prawnych, instytucja tak zwanej samopomocy legalnej. To znaczy bez czekania na policję czy bez czekania na niezawisłe sądy, obywatel sam własnym działaniem może zapobiec przestępstwu na jego szkodę. No i to jest zarówno prawo do obrony koniecznej, jak i na przykład do ujęcia złodzieja na gorącym uczynku i zastosowania wobec niego przemocy po to, żeby właśnie Us- usunąć w ten sposób skutki przestępstwa, czy tam obezwładnienie rabusia i tak dalej. To się nazywa samopomoc legalna, a nie samosąd. Natomiast to, o czym pan pisze, to rzeczywiście byłyby samosądy, no bo wtedy to, to, co byśmy zrobili temu tam złodziejowi na przykład, czy temu kierowcy, co przejechał babcię, no to by zależało od naszego widzimisię, a niekoniecznie my musielibyśmy być tutaj poszkodowani i bezpośrednio usuwać skutki tych przestępczych działań. Także o tym trzeba, o tej różnicy warto pamiętać, żeby się nie narazić na rozmaite kłopoty, żeby samemu nie wpaść w kłopoty. No i tutaj jeszcze jeśli chodzi o obronę konieczną, to powiem tak, że jest takie orzeczenie Sądu Najwyższego, jeśli dobrze pamiętam, z siedemdziesiątego drugiego roku, które mówi, że człowiek napadnięty nie ma obowiązku ratowania się ucieczką, że może podjąć walkę i w tej walce, używając adekwatnych środków, jakie ma do dyspozycji, pokonać napastników. Jeżeli napaść grozi mu śmiercią, to może pozbawić życia tego napastnika i to właśnie jest ta samopomoc legalna. Proszę Państwa, i tym rozróżnieniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.